Siemanko, z tej strony Epokawerci i jest 18:59, więc zaczyna się za chwilę edycja CraftGames nowa, czyli będziemy sobie grali od nowa na Skywarsach. Dobra, będziemy tak cały czas spróbować wchodzić. Logowanie, jeszcze nie ma 18, jest 18:59 i już chyba można się dostać. Nie, jeszcze nie. Trzeba będzie zobaczyć. Cały czas tak sobie tu patrzeć. Jest 11 osób z 5000. Zobaczymy, ile będzie w ogóle osób. 19. Wbijemy. Nie udało się. Jeszcze raz spróbujemy. Odśwież. Dołączymy najwyżej bezpośrednio. Nic jeszcze. Oj. I co? Chyba nic. Przepraszam, jeśli dmucham w mikrofon. Ale to jest bardzo możliwe. Chyba że wezmę sobie troszeczkę inaczej ten mikrofon zrobię. Jest 19 i nadal nic. Dobra, weźmiemy sobie trochę, podwyższymy mikrofon. I teraz nie powinnam wam dmuchać, nie wiem. Odświeżymy sobie. Chyba jeszcze na razie jak będzie 19:01, to może. Dzisiaj szkoła. No niestety. Jak wam minął w ogóle czas na rozpoczęciu roku szkolnego? Mieliście pewnie jakąś akademię, nie wiem jak wy tam idziecie, w jakim wy jesteście przedziale wiekowym, może podstawówka, gimnazjum, może nawet już technikum. Więc możecie opowiedzieć, jak wam u was było. U mnie było dosyć śmiesznie. Zebraliśmy się wszyscy na boisku szkolnym i zaczęła jakby przedstawiciele, o właśnie przedstawiciele naszego samorządu uczniowskiego rozpoczęło, przedstawiciele dwóch rozpoczęło właśnie nam tą akademię, później tam sztandar wnieśli, zaczęła pani dyrektor opowiadać, a później była akademia. I na początku było przedstawienie wszystkich uczniów w klasie pierwszej, która doszła do nas, do gimnazjum. I jest 19:01 i nic. Więc tego, no było przedstawienie wszystkich uczniów, tam wszyscy wychodzili na środek, tam nauczyciele i w ogóle.
I po prostu mieliśmy to rozpoczęcie roku szkolnego, tam później pani dyrektor znowu coś mówiła, ci uczniowie tam przysięgali, nie wszyscy przysięgali, tylko przedstawiciele tych klas przysięgali, że tam będą się, nie wiem, czy to nie pilnie uczyć, nie pamiętam, jakieś, na początku się jakąś taką daje tą przysięgę się składa, nie jestem pewna jaką, nie będę opowiadać, bo nie za bardzo wiem. A później zaczęła się akademia, było dosyć śmiesznie, już to powtarzałam. Wychodzą ucznie klasy i normalnie wiecie. Wszystko było przedstawione, nie że mówili, tylko że było piosenkami. Na przykład, nie wiem, dali jakąś piosenkę zamiast słów, wiecie o co chodzi. No i było dosyć bardzo śmiesznie. Było to wszystko o szkole i wszyscy się rozeszli do domu. A jutro zobaczymy, idę na 8 godzinę, mam mieć 3 godziny i zobaczymy. Więc tak mój dzień spędziłam dzisiaj w szkole 1 września. A wy jak spędziliście? Napiszcie w komentarzu, chętnie sobie przeczytam. A na razie nic nie widzę, żeby serwer się włączył. Miało być już dzisiaj 19. Nie wiem, czy zmieniam. O, jeśli mi się uda wbić, to się za chwilę zobaczymy. Dobra. Przyszłam do Was na chwilkę jeszcze, bo jeszcze serwer nie jest, nie widzę, żeby się włączył. Jeszcze jest 19:08, ale jeszcze nic. Weszłam sobie na stronę CraftGames, na statystyki i weszłam w siebie i zobaczcie, już nie ma nic w ogóle. Ani na Skywarsach, ani na Party, ani na monety CTE, monety SGH, monety CW i monety TW. Nie ma nic, ranga gracz, nic nie ma, poziom nowy i w ogóle nic tu o, nic tu nie ma, więc o, Asta 41, ostatnio online, czyli byłam 3 dni temu? Tak, kiedy nagrywałam. Ale było, można było sobie dodać monety i wiecie, no. Więc jeszcze nie ma, pracują te mapy, znaczy <laughs> pracują nadal nad tym, nie wiem, czy będziemy mogli tu... Nie, jeszcze nie wiem, czy sobie w ogóle jeszcze pogramy teraz, ale będę czekać i zobaczymy. Dobra.
Okej, jest... Nie wiem, czy mi się tu nagrywa to. Nagrywanie, dobra, jest 19:24 i dopiero teraz włączyli serwer, zobaczcie. No ale wejdziemy, zobaczymy. Dużo osób już jest, około 800. Zobaczymy, czy w ogóle mi uda się wejść. <laughs> Nie mogę wejść, tyle ludzi jest. O, już jest 10 tysięcy ludzi może wchodzić, czyli jest lepiej. Ale zobaczmy. Pewnie się będę musiała zalogować. <laughs> Nie można wbić. Jeszcze lepiej. Nie wiem, czy mam resetować Minecrafta, czy co? Chyba będziecie musieli jeszcze chwilkę poczekać. Ale tylko chwileczkę. No co jest? Zobaczymy jeszcze raz bezpośrednio. Jeśli nas teraz wywali, to zaresetuję Minecrafta. Dobra, wywaliło nas, to czekajcie chwilkę. Zaraz wracam. Okej, a więc udało mi się dojść na serwer, więc dobra, pierwsza rundka, odpalamy sobie... Oj, nie możemy odpalić? Coś jest nie tak? Przepraszam, no coś jest nie tak. Wybierz tryb, no dalej, wybierz tryb. No co jest? No nie można wybrać trybu? Okej, mamy tryb The Walls, Sky Wars, Castle Wars, Survival Games Hero, Party Games. Oj, tu sorki, bo tu mi niewidoczni, mogę sobie zrobić niewidoczny widok graczy. Mogę sobie zrobić, żeby byli niewidoczni. A jeszcze mamy menu. Ale co z tym? O, teraz mamy menu. Wiesz, więc wchodzimy w... No co jest, no? Coś mnie tak wywala stąd. No jeszcze raz spróbujemy. Wybierz tryb. Skywarsy. Jest, dobra, udało się. W Skywarsy, dobra. No co jest? No co jest? Coś jest nie tak. Jeszcze raz spróbujemy. Okej, tak i tak. Może ten drugi przycisk?
Też dużo osób teraz chce wbić, bo było jak się zaprosiło na wydarzenie, to można było dostać VIP-a, czy tam, no VIP-a chyba, bo jest VIP-a, nie? Spróbujemy jeszcze raz. No co jest? Nie ten guzik. Wiecie co, to ja jak wbiję na jakąś arenkę, to się do was odezwę. A więc udało mi się wbić, ale nie na to, co chciałam. Właśnie, o, przed chwilą mi wbiło na SGH. Jest jedna osoba, zobaczmy, brak wolnych aren. Weźmiemy sobie jeszcze raz, spróbujemy przynajmniej wybrać tryb. Męczę się, już jest 26, męczyłam się z tym bardzo długo, ponieważ udało mi się nawet wbić już na Skywarsy, na tą drugą mapkę, ale mnie wywalało, kiedy chciałam nacisnąć, żeby wejść na arenkę. Więc serio, tak ma to wyglądać? Wpuszczają nas na serwer, na którym są przepełnione wszystkie inne serwery i co my mamy zrobić? Dobra, jeszcze rozumiem, że ten i ten tryb jeszcze nie działają. No ale chcę wejść na Skywarsy, bo tu są arenki, arenki są przepełnione. To jest tryb, wiecie, PvP taki. Na początku jesteście na całej mapce, bierzecie, zbieracie itemy, a na końcu jest 1, 1, 1 na 1 i później jest na więcej, tak? Łączenie z arenką numer 1. Czyli jesteśmy na arence numer 1, zobaczcie, ile już jest ludu. Bardzo dużo ludzi tutaj już wchodzi i może mi się nie uda, bo gdy nagrywam, to jest dosyć lagi mam trochę. O, czyli że tutaj wszedł... Przed chwilą oglądałam... Nie jego live'a, nie. Bartek, gdzie jest Bartek? Okej, zaczynamy. Widzicie, to jest takie jakby PvP. Takie, znaczy, przepraszam, SG, my sobie pójdziemy tam. SG, tylko z tym, że my zbieramy teraz itemki, a dopiero potem się bijemy. Najpierw jest na 1 na 1, a później już nawalanka cała. Uj, wywaliło mnie. Ja zostałam wywalona? What? Tylko ja nic nie mam. Bartek! Fame, on nagrywa przy teraz live'a. Live'a nagrywa. Słabki się trudno bije. Że jak tu jest tyle serc. Wow! Co to jest? Jest!
Widzieliście to? Do bitwy tej mamy kilka sekund. Licz na siebie. Nie no, super. Oni mają jakieś itemki, przecież to jest niemożliwe. Skąd? Już będzie po mnie, skąd oni mają te ich itemy? Wow. Dobra. <laughs> No niestety nie udało mi się wygrać. Ale bywa. Zobaczyliśmy, jak ten tryb wygląda w ogóle. Znaczy grałem już na tym trybie. Przenoszenia. Dobra, wystąpił błąd. Spróbujemy teraz wejść na waszych oczach na rękę. I raczej nam się to nie uda. O, jesteśmy. Wybierz tryb, oczywiście. Czekajcie, wybierzemy sobie tryb. No i Skywarsy. Nacisnąłem raz. Ręce trzymam do góry. No jeszcze raz spróbujemy. No nie, niestety. No to spróbujemy jeszcze raz wejść na te SGV. Czy tam SG, nie wiem jak to się nazywa. SG Heroes. I skończymy ten odcinek, tylko jak się to nic nie było na nim. Opowiedziałam trochę o szkole i nic więcej. Chcieliśmy sobie ładnie pograć na nowej edycji, ale nam się nie udało. Ładny spawn nawet. Dobra, jeszcze raz spróbujemy na jakiś tryb wejść. Załóżmy, dobra, niech będą Skywarsy nawet. Znaczy The Wallsy, na których w ogóle nie gram. Chyba źle nacisłam. O, zobaczcie, możemy wejść na The Wallsy. Szybko spróbujemy wybrać jakąś rękę. Pewnie już tutaj multum ludzi zaraz wejdzie. Łączenie. Arena jest pełna. Czekajcie, spróbujemy tak.
Jakbym miała flya, normalnie leciałam. Gdzie są te arenki? Sprawdźmy jeszcze raz. No nie ma arenek. Szybka gra. Sprawdźmy jeszcze raz. Drago pewnie... No ale nie chcę być spektatorem. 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 Dobra, weźmiemy sobie team dwójkę. Team 2. Same VIPy, zobaczcie. Dobra, to my się widzimy, jak rozpocznie się to całe, tak? Dobra. Okej, a więc już jesteśmy, weźmiemy sobie zestaw górnika, już zaczęliśmy trochę. Niestety musiałam zamknąć sobie drzwi w pokoju, bo mama przyszła z pracy
Dziękuję, dziękuję, jest przepiękna.
i wiecie o co chodzi.
Zobaczyłam. To przyjdę za ci oddać.
Będzie trochę głośniej może być.
Nie, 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 nie.
Okej, musimy sobie wziąć rzeczy.
Jezu, jaki piękny, dziękuję, ślicznie.
Akurat tak trafiliśmy, widzieliście, że wpisywałam team 2 i przyszedł do nas X byczek X, X byczek X.
Dziękuję, naprawdę, bardzo, bardzo dziękuję.
O, dobra. Mamy trochę wszystko. Dobra, mamy jedzonko, nie mamy. Mamy jedzonko.
Chciała zobaczyć?
Dobra, tyle wystarczy. Nawet nie patrzę, gdzie są skrzynki, bo nie wiem.
Kawa nie wzięła. To muszę, o, dobra, to ja... No dobra, to ja muszę was zaprosić teraz na kawę.
Więc idziemy na dół. Trzeba jakoś się za...
To na sobotę zapraszam na kawę.
O. Pęk. O, dobra, idziemy na sam... Nie na sam dół, tylko gdzieś tutaj się zaszyjemy. To trochę na dół bardziej. O, i sobie wyjdziemy na zewnątrz, tylko najpierw będziemy musieli wszystko zrobić, specjalne itemki. Aha. Tego nie będzie słychać spokojnie. Właśnie mi mama wbiła do pokoju. I tu już była <laughs> swoja gadka. A tak w ogóle to zaraz będę kończyć. Odcinek ma już 17 minut.
Posprzątałam? No przecież nawet odkurzałam. A tu mam tylko te rzeczy
O.
Takie puste, widziałam, że tak zebrane, nie? A widziałam, że poprawiam trochę loki.
Dobra. Mamy już jakieś itemki. Dobra, możemy sobie zrobić lepszy kilof.
Ja na jedno chciała, ja na jedno.
O, widzicie? Gdzie może nam diaksy dropną, żeby mieć...
Ale nie teraz. Teraz.
No przy połowie to kartkę na pół i na połowie będę ja, na drugiej połowie będzie Weronika.
Dobra, to na zbrojkę. Przynajmniej, żeby mieć jakieś budki. A jak się nie uda diaksów, to po prostu będziemy mieli żelazne. Jeszcze nikt nie zginął.
No autobusem, bo nie ma.
O. Jeszcze troszeczkę się zniżymy na dół, może coś nam innego dropnie. O, mamy złoto, chociaż i tak jabłek nie mamy, więc to nam nic nie da. Zaraz idziemy tam zrobić. Już tutaj o diaksy pytają i chyba nie będzie już z VIP-ów tutaj, tylko same VIPy, więc wiecie, o co chodzi. Mniejszy koszt, mam nadzieję, że będzie tego, chociaż wiecie, mogłam nawet wydać na te chyba 2 tygodnie? Jakoś tak, chyba na 2 tygodnie na z VIP-a i mieć go i móc dla was zrobić więcej materiałów, bo to też jest lepsza rozgrywka, jeśli zaczynasz szybciej i w ogóle. Nie zdążyłam w ogóle zebrać tych skrzynek, co tam były na początku. O, nie wiem, po co mi tu redstone, jak nie mamy żadnego żadnych itemków takich. Jeszcze mamy niecałe 5 minut. Zobaczycie, jak lamię w tym.
Ja nie wiem, jak Weronika może się nie kąpać.
Dobra. Sorry, że nic nie mówię. Skupiłam się na rozgrywce, a tu właśnie zlamiłam. Ani jeden diaks. Słaby ten drop. Był lepszy.
O, dobra. Mamy żarcie, ale nie mamy żelaza zbytnio dużo. O, jedna chyba osoba zginęła, albo nie wiem, czy mamy właśnie killa, czy coś. Gdzie? Dobra, to sobie zrobimy hełmik. Okej. Na razie spodenek nie robimy. I za 2 minuty i 30, no dobra, 45 sekund opadną nam ściany. O.
Zrobiłam tak jak mówiłaś, kupiłam sobie kolorowy, tylko przesłałam do
Był temat na początku o szkole i mam nadzieję, że naprawdę napiszecie, co dzisiaj robiliście, jak wam podobała się wasza akademia w szkole. Czy w ogóle mieliście jakąś akademię, bo nie wszyscy może mają.
Nie pożyczaj nikomu. W szczególności Dariusi. Dusi. Bilet kupiła na 2 miesiące?
Nie, nie ma tej, nie ma.
Jechałam, chciałam skasować bilet, bo 2 miesiące jeździłam skasowany. I teraz. I teraz nie mogę się przyzwyczaić znowu.
Jeszcze kilka i będziemy mieli na klatę, pół na spodenki i będzie trzeba zrobić sobie tego. A wiecie co, zrobię sobie jeszcze jeden kilof i szybko sobie tu pokopiemy, bo to szybciej idzie. O, widzicie, od razu szybciej. Może będzie więcej żelaza dropić. Widzicie, już mamy żelazo, ale żelazo nie, pół, złoto, ale złoto nie jest nam potrzebne za bardzo. Za minutę opadną ścianę, o Boże. Byczek opuścił grę. I ja. Pogadał, pogadał i odszedł.
Dobra, jeszcze możemy chwilę kopać, więc... Jest diament. Jest diament, jeszcze jeden. Musi być jeszcze jeden. Będziemy mieli... No z jednego diaksa nic nie zrobię. Zaraz opadnę w ścianę. Widzicie, mamy takie do góry. Trzeba się przygotować, już chodzi na shifcie. Jest diaks, zobaczcie. Mamy dwa diaksy. W dobrym tym. Dobra, czekamy. Sobie tu na razie, bo nie możemy się wydostać jakoś. Jeszcze.
Dzisiaj mi nadepnęła na odcisk
Zjemy coś.
Tak to było. Nigdy na to zaprosiła do Maka, to nie wyglądało, że po prostu wyglądało bardzo fajnie, na
Dobra, jeszcze jeden.
Wczoraj się do mnie tak, chowaj się, no, to powiedzieli do McDonalda pójdziecie. Ja tak słyszałam podobnie tak do ja mówię, nie, nie, a ja się tak obróciłam i mówię, ja już jestem dzisiaj umówiona. Jaką miałam minę?
Okej, możemy wychodzić. Mam nadzieję, że...
No naprawdę.
What, ktoś tu jest. Zielonych. Ładny nick. Hej, no, dziewiątka. Nie, ty znasz, Boże. Się przestraszyłam, nick. Niebiescy to nasi.
Tak,
Nela.
no bo to jest facet, o mój on i to mama i nie będzie, no to co zrobię?
Opcje.
Mama to powiedziała, że potem
Ustawienia graficzne. Troszeczkę sobie zmniejszymy te czanki. Bo jak ktoś przybiegnie, to ja nie będę miała jak się bronić.
a nie.
Tam ktoś jest. Ale to chyba z naszych też. Nie mam Optifine'a. Tak, z naszych. Tu są jakieś itemki. A, bo to są skrzynki.
Nauczycielem?
Ale chyba już pewnie zabrana.
Nigdy nie miałaś do czynienia z nauczycielem, to ja nie wiem, no kobieta jak kiedyś nie Tak, brałam,
Albo i nie. Dobra, poszedł. Nie, to nie. Damy jej trochę, chociaż i tak pewnie ma. To też było. Więc mamy te koksy. Nie, jabłuszko.
Dobra, no i tak mamy jest nas najwięcej, więc przetrwaliśmy do końca. Powiem wam, że nierzadko w ogóle uda. Wow! Jednak mi się nie uda przetrwać. Nie walcząć. No nie walczyłam. No widzicie, nie walczyłam. No nie umiem. No niestety, dobra, bo ten materiał ma już 28 minut i to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie i cześć.